Przeszedłem na CIT estoński. Zero problemu, zero podatków. No brzmi fajnie. Zero podatku? A ta faktura za wakacje w Grecji? To wyjazd firmowy. Rozmawialiśmy z żoną na temat naszej strategii marketingowej przy basenie. Aha, a ta faktura za jacuzzi? Integracja zespołu. Ja i mój pies. A leasing na BMW? No do wożenia faktur. No w końcu muszę rozwijać swój biznes. Czyli podsumowując, ten CIT estoński to naprawdę super sprawa. Prywatny samochód w koszty, prywatne wakacje w koszty i jacuzzi w ogrodzie również w koszty? No przecież mówiłem, że ten CIT estoński taka świetna sprawa. Zero problemu, zero podatku. Widzi pani? No jeszcze dodajmy tu księgową kolegi. Księgowa kolegi w CIT-ie estońskim wszystko daje w koszty i kolega nie płaci nic. A teraz tak na poważnie. CIT estoński to świetna sprawa, ale tylko wtedy, kiedy nie traktujesz swojej spółki jak bankomatu. Ponieważ prywatne wakacje to ukryty zysk. Prywatny samochód to również ukryty zysk. Jacuzzi w ogrodzie tym bardziej. Dywidenda ukryty zysk. Leasing ukryty zysk. Kawa? No, to zależy. Zanim fiskus przyjdzie i opodatkuje Twoje ukryte zyski, znajdź księgowego, który rozumie specyfikę CIT-u estońskiego, dobrze zna jego niuanse i pomoże Ci z niego rozsądnie skorzystać. Ja jestem Ania z Biura Rachunkowego Infinitum. Polub mój kanał, bądź ze mną. A jeśli masz jakieś pytania odnośnie CIT-u estońskiego, zostaw komentarz. Chętnie odpowiem. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.